No to chyba jestem, bo coś mi się tutaj kółeczko kręci, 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 ale chyba już jest w porządku. Witam Was serdecznie. 27. odcinek Zadbanej Finansowo Live. I dzisiaj, słuchajcie, w takiej trochę zmienionej formule, z czego się bardzo cieszę i dziękuję za wszystkie zgłoszenia. I w tym odcinku zajmę się tematem, słuchajcie, jednej osób, która mi zgłosiła swój <coughs> problem, przepraszam, ale jakiś katar mi się zrobił i po prostu trochę kaszel czasami. Zgłosiła mi taki problem, słuchajcie, że ta osoba pracuje z zespołem. Wiele z nas pracuje z zespołami, prawda? I odkryła, że kiedy w ogóle planuje swoje projekty, czy zaplanowała już swoje duże projekty i tam też pracowała z budżetami, to w pewnym momencie odkryła, że wszystkim zapłaciła, o wszystkich zatroszczyła się w ogóle zaplanowaniu budżetów w tym projekcie i wszystkich, którzy by brali udział w tym projekcie, dobrze zapłaciła, a potem odkryła, że w ogóle w tych tabeleczkach nie uwzględniła swojego wynagrodzenia. I kiedy to odkryła, to zrobiła przez przypadek, się okazuje. No ale sama napisała, że nie wierzy w takie przypadki, że to są przypadki freudowskie i że właśnie to była jakaś lekcja, która miała wynieść. No i jak się okazało, że zapomniała o sobie, zapomniała zapłacić sobie własnego wynagrodzenia, no to pojawił się dół, frustracja, no normalna sprawa, nie? W takich sytuacjach, kiedy sobie uświadamiamy, że wszystkich obdarowywałyśmy, a my nie mamy z tego. I adekwatne sytuacje do takich, słuchajcie, to są na przykład takie, że kiedy mamy swoją firmę i mamy pracowników czy podwykonawców i zawsze nam bardzo zależy na terminowości, żeby zapłacić innym ludziom, na to, żeby zawsze były też pieniądze na wynagrodzenia dla innych, a potem na przykład okazuje się, że dla nas, na nasze wynagrodzenie już nie ma pieniędzy i my de facto zarabiamy najmniej, prowadząc własną firmę. Najpierw płacimy innym wszystkim, wszystkim dookoła, którym trzeba zapłacić, a na końcu mamy zostawić pieniądze dla siebie i nie ma już tych pieniędzy. To samo może być, słuchajcie, kiedy pracujemy na siebie, jesteśmy freelancerami i też mamy różne faktury od klientów. Oni nam płacą za te faktury, my opłacamy ZUS-y, podatki, koszty stałe i tak dalej i dla nas nie zostaje.
Ale też mi się to kojarzy bardzo mocno z taką sytuacją, w jakiej być może w domu się w ogóle spotykamy. Ja sobie, jak czytałam w ogóle tą sytuację, którą mi tutaj opisała jedna z Was, to w ogóle sobie przypomniałam, słuchajcie, jak kiedyś byłam na wakacjach i byliśmy w restauracji jakiejś i tam byli różni jacyś znajomi, bliżsi, dalsi, część osób w ogóle nie znałam, dopiero tam poznaliśmy i to były taki wyjazd, gdzie były różne rodziny. No i byliśmy w tej restauracji i każdy sobie zamawiał obiad i potem czekaliśmy, dzieciaki tam się bawili i tak dalej. I my siedzieliśmy przy stoliku obok z inną rodziną, gdzie była mama, tata, syn i córka. I u nich wyglądało to tak, że córka wybrała, co chce zjeść na obiad, syn wybrał, co chce zjeść na obiad, ojciec <laughs> wybrał, co chce zjeść na obiad, a ta matka zamówiła tylko wodę. No i jak ja to usłyszałam, to się zastanowiłam, mówię, ale ty w ogóle głodna nie jesteś od śniadania? Bo tam byliśmy aktywnie, spędzaliśmy czas, w ogóle nic nie jedliśmy. Ona mówi, wiesz, zawsze to tak wygląda u mnie, że jak z całą rodziną gdzieś idziemy, czy w ogóle w domu, no to oni zawsze sobie zamawiają więcej, ale wszystkiego nie zjadają. I jak oni zostawiają, to ja dojadam. Ja dojadam. Najpierw zjadają inni, a jak coś zostawią, to ja dojadam. Słuchajcie, dorosła kobieta. Z pożywienia bierzemy energię, żeby żyć, żeby działać, żeby mieć w ogóle energię nawet do tego, żeby się śmiać. A ona ma takie przekonanie, że po prostu dla niej jej było szkoda wydać pieniędzy na sam osobny obiad, tylko najpierw niech się inni najedzą tyle, ile potrzebują, a ona zje po nich jakieś resztki. No to było smutne. Po prostu to było dla mnie smutne, że ona sobie coś takiego robi. Tak? I słuchajcie, jak ja właśnie przeczytałam tę sytuację, o której tutaj właśnie mi napisała jedna z Was z tym projektem, że wszystkim zaplanowała w budżecie dla wszystkich wynagrodzenia, a siebie w ogóle nie uwzględniła, to mi się automatycznie przypomniała ta sytuacja. Więc Kiedykolwiek, znaczy ja zaczęłam szukać, jakie przekonanie może stać za tym, że takie sytuacje mogą mieć miejsce. I przyszło mi do głowy takie przekonanie, że te z Was, które są dzisiaj, dajcie mi znać, czy gdzieś taka sytuacja Was dotyczy, że właśnie najpierw myślicie o innych, Wy gdzieś jesteście na szarym końcu spełnienia własnych potrzeb. Czy to w ogóle w takim zakresie Was dotyczy? Bo jak teraz powiem, jakie przekonanie tutaj może właśnie powodować takie sytuacje, to będę też chciała, żebyście mi dały potwierdzenie, na ile rezonuje z Wami to przekonanie. Bo ja generalnie tak uważam, że to, co myślimy, wywołuje konkretne emocje i dzięki tym emocjom, czy przez te emocje podejmujemy różne decyzje i działania. Oh, ale temat, co? Dajcie znać, czy ten temat Was dotyczy, że najpierw bardziej myślicie o innych niż o sobie. To samo może być, słuchajcie, ostatnio często się o takich sytuacjach słyszę, że ktoś realizuje usługi dla jakichś klientów, przy czym ci klienci w ogóle w tyłku mają jakiś czas na zapłatę. Czekajcie, bo ktoś mi tutaj pisze. Pisze mi na czacie teraz, że w tyłku mają zapłatę i płacą kiedy chcą. Usługa jest już dawno zrealizowana, faktura jest wystawiona po realizacji usługi, a klienci po prostu płacą, kiedy im się chce. I ja słyszę o tym, że w tej osobie jest frustracja, jest wściekłość, ona nie może zaplanować swoich wydatków, nie może zadbać o siebie, bo klienci nie wiadomo kiedy zapłacą. No a wczoraj to usłyszałam na naszej sesji pytań i odpowiedzi w programie Zadbana Finansowo i od razu na to zwróciłam uwagę, bo to jest mega ważne. No i dobrze, jest, że nauczyłam się myśleć o sobie, ale faktycznie tak było, okej. Nieraz zdarzało mi się, że szłam na zakupy ubrań, nic mi się nie podobało, ale dla moich chłopców zawsze coś kupiłam. Właśnie, ja bardzo często myślę o jedzeniu dla syna, a później dla siebie. Najpierw o innych. A w sytuacjach finansowych pomyślcie, jak to działa z waszymi klientami. Kiedy wasi klienci płacą za wasze usługi? Przed realizacją usługi, w trakcie, po, jak to w ogóle wygląda? No ale do brzegu, Justyno, do brzegu. <laughs> I słuchajcie, w moim odczuciu za taką sytuacją, i to dotyczy często właśnie karmicielek, jeśli chodzi o archetypy finansowe, to może stać takie przekonanie, że inni są ważniejsi ode mnie.
Inni są ważniejsi ode mnie. Albo nie jestem ważna. Moje potrzeby nie są ważne. Dajcie znać, czy to z Wami w jakimś sensie widzicie tutaj połączenie. Ja nie mówię, że to może być tak w każdym przypadku. Tylko zaczęłam szukać, jakie przekonanie może za tym stać. Że tak się może dziać w naszym życiu. Że w takich sytuacjach bierzemy miejsce. Nie jestem ważna. Nie jestem wartościowa. Inni są ważniejsi ode mnie. Więc jeżeli takie sytuacje zdarzają Wam się często w życiu, to bym zaczęła pracować z tego typu przekonaniami. Zaczęłabym szukać tego typu przekonań u siebie, jakie mam, i zaczęłabym nad nimi pracować. Bo tutaj ta osoba, która mnie pyta właśnie, znaczy opisuje mi tą sytuację i ja wybrałam jej sytuację na dzisiejszy live, to jest właśnie takie pytanie, że ona to zrobiła przez przypadek. Czyli nie pomyślała o sobie, a potem to odkryła i to wywołało frustrację. Tylko chodzi o to, żeby zacząć o sobie pamiętać. A żeby zacząć o sobie pamiętać, to trzeba z siebie zrobić ważną osobę w swoim własnym mniemaniu. Że moje potrzeby też są ważne. To jest ważne, żebym zadbała też o siebie na równi z innymi. Trzeba tutaj popracować nad docenieniem siebie. Czyli generalnie praca znowu z tym przekonaniem w jakikolwiek sposób, jaki tam sobie wymyślicie, w jaki umiecie. Ale też ja często powtarzam, że świadomość to jest pierwszy krok do zmiany, więc jeżeli ja wiem, że mogę mieć takie przekonanie, że inni są ważniejsi ode mnie i przez to zapominam o sobie, nie realizuję swoich potrzeb, realizuję potrzeby innych, no to przy zmianie tego przekonania, przy pracy nad nim, no to automatycznie sytuacja powinna się poprawić. Może nie powinna, a może się poprawić i do tego to dojdzie, tak, że ono się poprawi. Ale potrzeba tutaj świadomości, pracy nad konkretną rzeczą. A w pracy to rezultat innych jest najważniejszy. Widzisz, Kasia? Karmicielka, czyli ja, wyniosłam z domu, aby dzieciom wystarczyło, aby innym było dobrze. Wiecie, to są takie sytuacje, no nie wiem, w piaskownicy siedziałyśmy, jak byłyśmy małe i przyszedł jakiś chłopczyk czy dziewczynka, która chciała wziąć naszą zabawkę, brała naszą zabawkę, my protestowałyśmy, a rodzice im mówili, oj daj chłopcu, niech się pobawi, tak? Niech on sobie to weźmie, ty masz jeszcze tutaj.
To mogło budzić poczucie. Moje potrzeby, to czego ja chcę, nie jest ważne. Ważniejsze jest to, co chcą inni. Ha, aż tutaj uderzyłam w zeszyt, słuchajcie. A tak nie jest, kochane. Tak, jak już jesteśmy dorosłe, jesteśmy świadome, możemy wpłynąć na to, jak myślimy, co myślimy i tak dalej. Więc zacznij doceniać siebie. Pomimo że to będzie niewygodne, zacznij pierwsza jeść najlepsze rzeczy w swoim domu. Na przykład. Zacznij, nie pozwalaj na przykład, żeby wszyscy zaczynali jeść obiad, kiedy ty jeszcze nie siedzisz przy stole. Stawaj pierwsza w kolejce po coś dla siebie. Jak masz ochotę iść i kupić coś komuś, to najpierw kup sobie, dopiero potem komuś. Zacznij siebie doceniać. Zacznij widzieć siebie. Katarzyna, transformacja przekonań na przykład. Jesteś w programie. Transformacja przekonania. Jeżeli masz takie przekonanie, że inni są ważniejsi ode mnie, no to trzeba je transformować. Tadam! Ok? No dobrze. 10:30. Pora kończyć. <laughs> Mój wywód. Dajcie mi znać, czy to spotkanie dzisiejsze, co wzięłyście ważnego dla siebie z tego dzisiejszego naszego spotkania. Ja też zachęcam, słuchajcie, jeżeli dla kogoś to rzeczywiście stanowi problem, to poczucie, że inni są ważniejsi ode mnie, bardzo się też mocno łączy z takim poczuciem, że jestem niewystarczająco dobra. A akurat w tym miesiącu na ścieżce obfitości finansowej pracujemy z tym tematem i możecie albo dołączyć po prostu do ścieżki, albo pobrać sobie podcast i medytację i z medytacją pracować, tak? I to będzie miało też bardzo podobny efekt, żeby po prostu zacząć widzieć swoją wartość, to o czym mówiłam. Więc jak macie ochotę dołączyć, to ja potem gdzieś tam w linku podeślę link do tego. No i tyle. No i ciekawa jestem waszego odbioru nowej formuły Zadbanej Finansowo Live. Będziemy sobie robić taką przeplatankę. Za tydzień będzie temat ode mnie, a za 2 tygodnie znowu będę Was prosiła o podrzucenie Waszych case'ów, tak? Czy tego, czym chcecie, żebym się zajęła. Zrobimy sobie taką przeplatankę, żebyśmy i te osoby, które zgłaszają, były zadowolone, i te osoby, które nie zgłaszają, były zadowolone. I mnie to też bardzo pasuje. Dla mnie tutaj nie ma nudy, nie ma rutyny, więc mnie to też bardzo pasuje. Miłego weekendu, kochane. Do zobaczenia. I czekam na wieści od Was, co sobie wzięłyście z dzisiejszego naszego spotkania. Pa, pa.